Maria Konopnicka, Nasz domek kochany. O, jakże ja kocham ten nasz domek drogi, te bieluchne ściany, te lipowe progi. O, jakże ja kocham i ten dach pochyły, co się na nim wiosną bociany gnieździły. Ten nasz domek stary nie od dzisiaj stoi, a przecież się burzy ni wichrów nie boi. Ten nasz domek stary słyszałem od taty, dziad naszego dziada budował przed laty. Dębowe przyciosy, modrzewiowe ściany, a dach rozłożysty słomą poszywany. Świeci nasza strzecha jakby szczerym złotem, a dokoła sady obwiedzione płotem. Jeszcześ nie zajechał do naszego płota, a już się przed tobą otwierają wrota. Jeszcześ nie przestąpił lipowego proga, już cię sam gospodarz wita w imię Boga. A witajże, gościu, witaj pożądany, kłaniają się tobie te bieluchne ściany, kłaniają się tobie te ławy i stoły, i ten wielki komin, i ogień wesoły. Na prawo świetlica, na lewo komnatka, tam brząka w kluczyki nasza droga matka. W wesołej świetlicy goście bawią radzi, a w białej komnatce matka nas gromadzi. Tam nasze wesele, tam słodkie przysmaki, lecim do komnatki, jak do gniazda ptaki. W świetlicy na ścianie wisi obraz włoski, w czarnej długiej szacie Jan to Kochanowski. W czarną długą szatę z żalu się odziewał, gdy o swej Urszulce pieśni cudne śpiewał. I dalej znów wisi ten to król Jan Trzeci, co ma srogie wąsy i na Turka leci. A dalej Kordecki pomiędzy oknami, co to lubił jadać kaszę ze Szwedami. Przed kominem ława, ojciec na niej siada, cudne nam historie zimą opowiada. A latem to kwiecie, aż się w okna ciśnie, białe bzy, jaśminy i rozkwitłe wiśnie. Pełno tu zapachu, pełno słodkiej ciszy, lekko, błogo tutaj, serce moje dyszy.
Za białą świetlicą są izby czeladne. Oj, nieraz ze śmiechem i z krzykiem tam wpadnę. I Brysia za uszy i jazda dokoła, a stara Pawłowa wciąż woła, a woła. A niechaj tam sobie, pogłaszczę babinę, a ona też zaraz, oj, dziecko jedyne. Bo w starym się domu obyczaj ten chowa, że kocha dzieciaki ta czeladź domowa. I chucha, i chucha, jak gdyby na swoje, a miłe, a słodkie, tysiączkiż wy moje. O, jak cię nie kochać, ty domku nasz drogi, wy ściany bielone, lipowe wy progi.